Oto drzewo. A za tym drzewem znajduje się coś prawdopodobnie mega wielkiego. Jak myślicie? Odgadniecie, co tam jest? Zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję i zobaczymy, czy ktoś z was zgadnie. Widzowie, już widzieliście. Napiszcie w komentarzu, co tam jest i jakie kolory. <laughs> No i oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy wchodzić do trzech skrzynek, które znajdują się właśnie tutaj. Czerwona, żółta i niebieska. Zobaczcie, widzowie, sami, są ogromne, przeogromne, przewielkie i w dzisiejszym odcinku do nich będziemy wchodzić. A wy możecie oczywiście zostawić łapki w górę oraz subskrypcję, a ja zabieram się właśnie za to, żeby tam wejść, tylko uważajcie na tego tygrysa. Ten tygrys jest właśnie w swoim środowisku, prawdopodobnie wejdzie do wody, tak, pokąpie się, patrzcie, kąpie, wow. Dobra, nieważne, nie skupiajmy się nad takimi rzeczami, musimy wejść do środka. Widzowie, ja sobie tutaj biorę drabinki i tymi drabinkami będziemy musieli wejść właśnie do tej wielkiej czerwonej skrzyni. A zrobimy to właśnie w taki sposób. Więc widzowie, łapki w górę oraz subskrypcje mega wskazane i wchodzimy. Zobaczymy, co znajduje się w każdej z pojedynczej z tych skrzynek. No i co? Myślę, że tutaj coś jest ciekawego i wartego uwagi, dlatego ja sobie od razu zrobię tutaj małe zejście. Czy nie wiem, czy mi się uda. Ała. Co? Słyszycie to? Ty, jakiś śmiech słychać. Jakiś dźwięk. Dobra, wejdziemy sobie, zrobimy tutaj wejście. Cyk, cyk, cyk. Okej. Dobra, słyszeliście to? To jest jakiś dźwięk. Patrzcie. 000 FNAF 000. Wow! O, Freddy tutaj jest! Widzicie to? Freddy normalnie w skrzynce. Ogromnej skrzyni. I znajduje się tutaj Freddy. Słuchajcie, musimy do niego podejść, zapytać się, co on tutaj robi. Słyszycie go? Ja go do końca nie rozumiem. Okej, Freddy. Czyli chcesz, żebym ci pomógł. Tylko... O, słuchaj, tylko nie wiem do końca, w jaki sposób ja ci mogę pomóc. Czemu tutaj siedzisz? Dlaczego masz w łapce mikrofon? I... Nie śmiej się ze mnie. Jeśli to ty się śmiejesz, to nie wiem. Ty, co to jest? Tu jest jakaś lista?
Ej! Zobaczcie! Tu jest lista zamówień pizz! Czyli ja mam pizzę zrobić! Tak? No tak, przecież FNAF Freddy, no to on oczywiście jest z pizzerii, patrzcie, tutaj jest nawet pizza. Mogę sobie kawałeczek zjeść, wow, co za drzwiczki, czekajcie, patrzcie, jaka pyszna, ty. Wow, mega pizzę, tylko Freddy, ja nie wiem do końca, jak się robi pizzę, czekajcie. Tu mamy jakieś piecyki, tu mamy jakąś świeczkę. Okej, czekajcie, bo tak. Mamy Wojana, mamy Fireouta i Vito. Okej, czyli trzech w sumie topowych takich youtuberów, dużych youtuberów, którzy oczywiście chcą, żebym... chcą sobie zjeść pizzę. Pewnie podczas nagrywania zgłodnieli, czy jakoś tak. No dobra, to zróbmy tak. Musimy oczywiście zrobić tak, żeby ten piec odpalał. Co zrobimy? Krzesiwo i patyki? Okej, dobra, wszystko jasne. Słuchajcie, wrzucamy oczywiście tu... <gasps> Patrzcie, patyki można wsadzić. Wow! Dobra, a podpalę to co będzie się paliło? Pali się! Ej! Spoko, dobra, słuchajcie, czyli muszę wziąć po... Dobra, weźmiemy dwie pizze, po dwie każdego rodzaju, bo jak przypalę, to będzie problem. Dobra, czyli Wojan. Wojan chce wegetariańską, to wrzucimy tutaj wegetariańską. Patrzcie, smaży się, gotuje! Ej, a to co, jak to rozwalić? Halo, tą hot pizzę. Rozwalmy ją. Wow, okej, dobra, mam tu pizzę, niech ona sobie tutaj będzie. Teraz tak, Fireout. Fireout chciał pizzę koloru, smaku margarita. Okej, margarita leci, niech się smażą. Podrzucimy tutaj trochę drewienka, żeby było ładnie. O, ja potrzebuję tą patelnię, słuchajcie, do ściągania pizzy. Czy ona już jest gotowa? Ej, czy ona już jest gotowa? Spróbujmy, zaraz zobaczymy, sprawdzimy. Widzowie. I to będzie pizza dla Wojana, wegetariańska, czyli bez mięska. Tak jest, dobra, a tutaj margarita, nie wiem, czy ona już jest gotowa, czy nie. Zaraz sprawdzimy. Patrzcie, jaką mam patelnię długą i mam listę zamówień w łapce. Wow! Ty, chyba już jest gotowa. O, co się stało? Co jest grane? Burnt pizza! Ej, przypaliłem ją! Ej, wyciągać tą margaritę. O, ty, przypaliłem pizzę, no to słabo, dobra, poczekajcie. Mam tutaj pizzę, no dobra, przypaliłem spokojnie, Freddy, no nic się nie poradzę, no, przypaliłem już. O, zatrułem się, zjadłem starą pizzę. Dobra, czekajcie, margarita jest gotowa, mogę ją wsadzić do opakowania. Dobra, to jest zamówienie dla Fireouta. Okej, trzeba pamiętać.
Musimy jeszcze usmażyć tą wegetariańską i klasyczną. Tak jest, dla Vito i dla Wojana, okej. Czyli tą pizzę jej nie chcemy, wyrzucam ją, niszczę, okej. Dobra, spoczko, jest zrobione. Mamy kartoniki i teraz tylko Freddy, rozumiem, zawieźć to. Dobra, czyli patrzcie, klasyczna, czyli widać pieczarki, szyneczka, elegancko, tutaj widać jakieś zielone, to nie wiem, bazylia. Tutaj ser, co to jeszcze może być? O, nie, o! Co jest grane? Ej, co się stało? Ej, co jest z moim listem? Czekajcie, bo tutaj coś wisi. Czekaj. Dobra, czekaj. Czy ja mogę go powiesić tutaj jakoś? <gasps> Mogę na ścianie powiesić, czajcie to? Ej, dobra, zabieram ze sobą. O, dobra, wywalam to. Dobra, to teraz tak, musimy jeszcze podrzucić do piecyka. Czekaj, patyk. Ej, gdzie jest więcej patyków? Nie ma więcej patyków? Dobra, no to problem, no to słuchajcie, zrobimy tak, tak. Cyk, zrobimy coś takiego, taki myk. A teraz tą pizzę tylko cyk i cyk. Okej, ona jest gotowa czy nie? Wegetariańska i klasyczna, proszę bardzo, niech one się smażą. A ja dorobię tu więcej patyków, patrzcie, gotują się, cyk, cyk, cyk. Tutaj dorzucimy więcej patykolu i pizza będzie gotowa, proszę państwa, no piękna. No Freddy, spokojnie, nie martw się, już ją gotuję, zobacz. No i picobello, mamy pizzę gotowe, cyk, cyk, zrobione. Dobra, to teraz tylko do pudełka wsadzić tę pizzę. Cyk, jedna, ej, to tak nie działa? A, to muszą być te gotowe, dobra. Czyli to i jeszcze ta. I cyk, mamy, słuchajcie, mamy wszystkie pizze zrobione. Teraz i wyłącznie wystarczy wsiąść na skuter i dowieźć tę pizzę. No to pięknie. Dobra, czyli tak, wegetariańska mamy. Dobra, kto tam był? Wojan, vegetarian, okej, czyli to jest ta. Dobra, czyli ja niosę pizzę, oczywiście zamówienie, proszę bardzo. Wow, co to jest? Jakaś... Wow, patrzcie, nawet mam samochód! Patrzcie, jak wiozę pizzę, patrzcie. <laughs> Tak jest, tak się powinno wozić pizzę. O nie! Słuchajcie, ja muszę zamontować tutaj elegancką, patrzcie, torebunię. Bez tej torebuni to ja, wiecie, no kiepsko, no patrzcie, o, tu wsadzamy 3 pizze, cyk i mamy pizzę. Patrzcie, jak w łapce niosę. <laughs> Dostawca pizzy, Matrunerito, patrzcie, w łapce trzymam, możemy jechać. Halo, ej, co jest z tą samochodem? Samochód, czekaj. Ło, podniosłem w łapy, patrzcie. O, teraz można jechać, patrz, i teraz działa. Dobra, czyli bierzemy to w łapkę i jedziemy. Wojan? Ej, Wojan jest, patrzcie, dobra, to tak. Pan zamawiał, panie Wojanie, pan zamawiał jaką pizzę? Ja muszę sprawdzić tutaj na swoim notesiku.
Wegetariańską, dobra, czyli wegetariańska jest tutaj. Proszę bardzo. O, patrzcie, czyli co, wegetariańska pizza, tutaj ta. W zamian za jedzonko, nie, czekaj, wow, wyrzuciłem niechcący, czekaj, czekaj, o, tu. I patrzcie, pieniążki, 4 złote, cyk. Haha, mam. Dobra, to co? Zabieram to ze sobą i jedziemy dalej. Zostawić pizzę, patrzcie. Jedziemy tutaj. Co ta świnia ma na głowie? Ty, widziałeś to? Widziałeś? Widziałeś? Patrz, co on tam, jakiegoś gościa ma na głowie. Ej, czy pan jest Fireoutem? Czy pan zamawiał pizzę? Nie. <laughs> Co on w ręku ma? O, świnio, nie patrz na mnie, bo ten gość się od razu patrzy. Dobra, jedziemy dalej. Musimy nasze pizze zawieźć wszystkim youtuberom. Dobra, teraz niebezpieczny zakręt, cyk, zrobione. Patrzcie tam w oddali. Tam jest Fireout. Dobra, podejdziemy do niego. Cześć Fireout, elo, elo. Słuchaj, mamy tutaj pizzerinę for you. Co on Tiger robi? Słuchaj, pizza. Wow, jaką ty chciałeś? Margaritę. Dobra, czyli muszę wyciągnąć margaritę, to ona jest tutaj, proszę bardzo, ona jest cały czas gorąca. Money, pyk, proszę bardzo, zrobione, it's done. Dzięki ziom, trzymaj, smacznego. Ja oczywiście lecę dalej, zobaczymy, gdzie mieszka Vito, gdzie się znajduje Vito. Wow, jaki ten samochód jest szybki, patrzcie, nawet mogę... Wow, nawet mogę tutaj, patrzcie, sprawdzić sobie Vito. Vito chce klasyczną pizzę. Vito, nie widzę go. Dobra, poszukajmy, przejdziemy się oczywiście tutaj dookoła. Vito... Jest tam! Patrzcie, widzę go po drugiej stronie. Co tu się dzieje? Dobra, Vito, trzymaj pizzę. Oczywiście money for me, proszę bardzo, bierzemy. Cyk, ja torbę zabieram i widzowie, <laughs> jak naprawdę, robota się udała. Ja jako dostawca pizzy naprawdę się spisałem. Co robi? Co on ma na głowie? Freddy, robota zrobiona, proszę bardzo, oddaję wszystkie rzeczy. Masz tutaj pieniążki, cyk, patrz, ile. Tu masz tą pizzę, tu masz tą listę zamówień. To wszyściutko, zobacz, cyk, nawet tą surową pizzę ci oddaję. Zamykam drzwi. Trzymaj się, ziom, mam nadzieję, że ci pomogłem. Uciekam stąd, nie chcę z Freddym już patrzeć. O, coś Freddy tam mówi, ale dobra, pewnie mi dziękuję za to, że mu pomogłem, czy coś. Ja lepiej oczywiście zawijam, słuchajcie, bo teraz mamy kolejną skrzyneczkę. I uwaga, uwaga, czy ja przeskoczę? 3, 2, 1, pum! Pięknie. Udało się. Mamy kolejną, ale no nie, ja muszę i tak drabinki wziąć, bo jak ja stąd wyjdę później? O nie, dobra. Oła, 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 uderzyłem się mocno. Dobra, czekajcie, dobra, to zróbmy tak, tak.
Tak, tak, tak. I oczywiście drabineczki muszą być wykorzystane, bo inaczej nie wyjdę stąd. Rozumiecie? Dobra, tutaj mamy żółtą skrzynkę. W sumie nawet nie wiem, co to za skrzyneczka. Kto tutaj może być? Patrzcie! Smileslow! Dobra, ej, do Smile'a musimy zejść, słuchajcie, tylko jakby tutaj zrobić. Okej, wow, o tak, cyk, tutaj i tutaj i tutaj. Jesteśmy na samym dole. Pięknie! Wow, siema Smile, co tam słychać u ciebie?
Siema, matruner. Musisz mi pomóc. Zapomniałem, jak otwiera się te drzwi. Pomóż mi otworzyć. Wynagrodzę ci to.
No pewka, że ci pomogę, ziom, no nie ma problemu. Słuchaj, możesz na mnie liczyć, tylko hasło jest tutaj. Wow, jakie on ma tu bogactwo, patrzcie ile złota, diamenty, tam jakieś inne diamenty, emeraldy, szmaragdy, wow. I naprawdę zapomniałeś hasło do takiego sejfu, ziom. Dobra, musimy pomóc mu oczywiście drzwi otworzyć, ale nie wiem, jaki tam jest kod. Właśnie, i to jest problem. Dobra, czyli mamy iść tutaj. I tu prawdopodobnie będzie coś do odgadnięcia, tylko cyk, dobra. Dobra, rozglądajmy się. Czy ja rozumiem, że tutaj mam coś znaleźć? Co to jest kwiatek? Jest dużo jakichś rzeczy. Mamy ładne kwiatki, tylko co ja mam tu znaleźć? Czy mam jakieś hasło tutaj odnaleźć jakieś, nie wiem, szczegóły, patrzeć się gdzieś, nie wiem. Patrzcie, tutaj jest jakaś deseczka malutka. Ej, co jest? Jak ona jest zrobiona, ty? Tu jest jakaś deska, ale nic więcej nie widać. Ty, ale mega dziwne. Tu coś tu jest w rogu. Ej, co tam jest? Patrzcie, jaka mała trójeczka. Ej, słuchajcie widzowie, to jest trójka. To jest hasło. To jest pierwsza literka hasła. O, zobaczcie tu. No normalnie widać, że to jest hasło. Ej, sprawdźmy to dokładnie, patrzcie. Cyk, tutaj i... No trójka jak byk. Malutka, ale jest. Wow, dobra, mamy pierwszą poszlakę, słuchajcie. I trójka. Pierwsza cyfra to jest trójka. Dobra, lecimy dalej. Sprawdźmy, gdzie nas tutaj ten tunel zaprowadzi. Dobra, tutaj mamy skrzynkę i kilof. Okej. I co z tym kilofem? Czy ja mam tutaj wykopać coś? Dobra, to pokopmy, zobaczmy, czy tutaj może jakąś cyferkę znajdę. O, jest! Patrzcie, kolejny tunel.
Ty, jest tutaj tunel. Wow! Szkieletor! O, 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 o. Nie, jest problem. Mamy malusieńki problem, ponieważ jest tutaj szkielet, rozumiecie to? A ze szkieletem 2,5 serduszka to jest nie do wygrania. O, o, o masz! Dobra, będę go bił, słuchajcie, będę go bił. A masz! Wow. A masz! Wow, pół serduszka! A masz! Chodź tu, podejdź tu. No i co? Przez ścianę mnie myślisz, że uderzysz? Koleżko? Czekaj. Dobra, jest tu. O masz! Dobra, a masz! Dobra, jeszcze z dwa hity i po nim. Jest jeszcze jeden hicik i po nim. O, pół serca mamy, widzowie, jest problem. Szukajmy kolejnej liczby. O, nie, bo bez jedzenia to tutaj będzie kiepsko. Jeszcze jakiś mi inny mobek tu przyjdzie, to będzie naprawdę przegrane. Dobra, szukam, mamy tylko więcej. Jak ja mam takich literek tutaj szukać, no to będzie przypał trochę. Dobra, co to jest? To jest węgiel? Muchomory. Spoko, muchomorki. Ej, może zupkę zrobimy? Ej, może znajdę więcej muchomorków, zrobimy zupkę sobie z grzybową. Jest siódemka! Znalazłem! Pierwsza to jest 3, druga jest 7. Dobra, wracam. No to jak mamy już drugą, nie wiem, czy jest sens sprawdzać, słuchajcie. Wychodzę, wychodzę, pięknie. Wow, złote jabłuszko! Ej, dobra, wszamię sobie. Kozak. Od razu lepiej. Czyli co? Słuchajcie, mamy 3. Słuchajcie, mamy tutaj trójeczkę, tutaj mamy siódemkę. Kolejną, musimy odnaleźć kolejną naszą specjalną liczbę. Tylko co tutaj jest? O, co to za dźwięk? Patrzcie na to! Nie! Węże? Nie! Ile ich tu jest? To jest pułapka! Wow! Tylko żeby mi nie dziabnęły. Proszę, proszę, nie bij! Wow, wow, wow! Patrzcie, jak mnie dziabnął! <gasps> Jak ja mam teraz to odgadnąć tutaj hasło? Tutaj nie dam rady się... Dam radę, patrzcie, mogę się przebudować tutaj i w jakiś sposób spróbować wejść. Tylko proszę cię, nie dziabnijcie mnie. Nie, nie, nie dotykaj mnie. Nie dotykaj, nie dotykaj, okej. Słuchajcie, co ja mam teraz? Policzyć te węże? Te wszystkie węże to jest jeden kolor? Albo jakiś kolorowy? O, nie wiem, nie wiem, muszę znaleźć jakąś liczbę, cyfrę czy coś. Halo, czekaj, policzmy. Nie, ich jest za dużo. Ich jest za dużo. Może zielone policzyć? Nie, zielonych też jest za dużo. Macie wy, zjedzcie te muchomory. Tutaj możecie zdychać węże. Patrzcie, jedynka. Patrzcie, mam kolejne, mam 3, 7, 1. Okej, elo. Elo, możecie sobie tutaj zostać. <laughs> Dobra, to co, lecimy do ostatniego, czyli są 4 cyfry. Dobra, poszukajmy kolejnej wskazówki, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o te hasło. Poszukajmy też takiej malutkiej cyferki. Może gdzieś ona tutaj jest. Może poza całym tym kompleksem. No nie mam pojęcia. No to kompletnie ciężko cokolwiek znaleźć. Przeszukajmy dokładnie tutaj na dole. No nie ma. Tutaj tak samo nie ma żadnej cyferki, liczby, nic. O, jeszcze pogoda się popsuła. Ej, patrzcie, tam jest czwórka! Bez kitu! Ej, jeśli to jest to hasło 3714, to wygrałem, słuchajcie, już mogę sobie wracać. I jestem pro, bo mam hasło. Dobra, wracajmy szybko do smileslow, zobaczmy, czy uda nam się dostać. Tam oczywiście odgadliśmy hasło. Mam taką nadzieję. Ale dobra, Smile, słuchaj, już jestem. Ja tutaj ci sprawdzam, uwaga. 3, później było 7, 1, 4. Jest! Patrzcie, można normalnie wejść. Wow! Ej, zobaczmy, 3, 7, 1, 4, jeszcze raz. Ile tutaj masz, wow, diaksów i tak dalej. Złoto. Mega, zazdro, ziom. Patrzcie, mogę tutaj bić. Tu mogę sobie złoto wziąć i wyjść. <laughs> Dobra, Smile, słuchaj. 3, 7, 1, 4. To jest twoje hasło. Trzymaj tutaj wszystkie itemy, które na pewno ci się przydadzą. 3714 możesz sobie zapisać i wykorzystać. Widzowie, udało się odnaleźć oczywiście hasło do całej tej skrzyneczki. My wracamy szybciutko na samą górę, pyk, proszę bardzo, i wchodzimy do ostatniego. Co się dzieje? Czy to Huggy Wuggy mutant? Ej, wow! Ktoś mnie uderzył, widzieliście to? Co to było? Kim byłeś? To ty! Patrzcie, to ten dziadyga na mnie strzelił. 3, 7, 1, 4. Patrzcie, on chyba chce, żebym tutaj wszedł koniecznie. Dobra, słuchajcie, rozbijam szybę i wpadam na te siano. O, pyk! Wow! Co to jest? Czy to jest Paint? Ej, to wygląda dla mnie jak Paint, dosłownie. Nie wiem, czy kojarzycie, co to jest Paint. No to taki program Windowsowy, który tutaj można sobie rysować różne rzeczy, ale to wygląda jakoś dziwnie. Co to jest rzeka, morze z górami, wyspa z domkami. Pff, dobra. Huggy Wuggy, mutancie, czego ty chcesz tutaj w tej skrzyni?
Witaj, matruner. Musisz mi pomóc. Chciałbym, żebyś dla mnie narysował trzy rysunki. Ale mają być to przepiękne rysunki. Tylko musisz się postarać. Za tobą są trzy ściany, trzy programy do rysowania. Spróbuj zrobić dla mnie piękną rzekę, jaką tylko potrafisz. Kolejne to musisz zrobić dla mnie morze z górami pięknymi. Chcę popatrzeć na piękny widok. A ostatni to będzie wyspa z domkami. Szybko, narysuj. Wiem, że umiesz ładnie rysować.
No i na pewno widzowie zostawią łapkę w górę za takie piękne rysunki. Zrób to dla mnie. Chcę mieć tutaj piękne rysunki.
Okej, dobra, słuchaj, no to spróbuję narysować dla ciebie takie rzeczy. Ale szczerze to ja nie potrafię rysować aż tak pięknie, ładnie jak ty. No dobra, zobaczcie widzowie, mamy tutaj program. To co? Słuchajcie, ja tutaj chyba muszę dla niego narysować. Czekaj, okej, okej. Dobra, to co? Myślę, że możemy zacząć. Tutaj jakby dorysować tylko, wiecie co, rzekę. Ja tak sobie myślę, żeby ją narysować w taki sposób. Patrzcie, tu będzie rzeka, sobie płynęła i w tą stronę, cyk, okej. I tutaj będzie jakby się zwiększała. O, na przykład coś takiego. Cyk, dobra. Okej. I teraz możemy ją sfilować. Cyk, proszę bardzo, ładnie zrobione. Może teraz by tak narysować, nie wiem, na przykład wziąć dirt. Dirt, słuchajcie, weźmiemy dirt, narysujemy z dirtu tutaj teren. O, proszę bardzo. Może nawet coś takiego. Cyk, fajnie to wyszło. Dobra, może na przykład weźmiemy sobie, co tu można wziąć? Rock, stone. Dobra, weźmiemy stone'a. Narysujemy sobie tutaj jednego. Cyk, cyk. Cyk, tutaj. Tutaj może jakiegoś jednego stone'ika. I tutaj większego. O, proszę bardzo. O, i na przykład po tej stronie może również. Weźmiemy może nawet jedną rzecz. Tutaj mamy drzewa. O, drzewa by się też przydało tutaj narysować. Cyk i tutaj taki jeden. Proszę bardzo, pyk. O, dobra. Kolejną rzeczą może by zrobić hill, mountain. O, hill. To będzie dobre. Dobra, tutaj mamy tylko do narysowania jakby trawę. Wiecie co? Musimy narysować trawę. A jest to grass. Tylko nie mogę znaleźć. Patrzcie. Grass. Tu jest. Dobra. Tu musimy to sfilować i zobaczmy, jak to wyszło. Patrzcie tutaj. Cyk. Jest. <laughs> Wow. Ej, fajnie to wyszło. Dobra. Może by jeszcze tylko dodać trochę kwiatów, co? Dodamy trochę kwiatów, żeby to było trochę bardziej kolorowe. Na przykład tutaj raz, dwa, trzy. I tutaj jedno. Ok. I tutaj raz, dwa, trzy. Dobra, może coś takiego. Zobaczymy, jak to wyszło. Trochę się zmieni. Patrzcie, tu będą kwiaty w tym miejscu, tu, tu, tu.
Ej, mega, może więcej skałek jakiś. Fiu, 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 wyszło to naprawdę ładnie, patrzcie. No mamy, patrzcie, tutaj były te kwiatki, są wszędzie kwiatki, tam miały być kwiatki, są tu kwiatki, tam miała być skała, tu skała, tu skała, tu skała, tu skała i patrz, skała, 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 tam skała, tu skała. A to co to jest? To jest bubr? <laughs> Dobra, powiem wam szczerze, naprawdę. I tutaj zaznaczyłem, że mają być drzewa i patrzcie, są normalnie drzewa. <laughs> Dobra, widzowie, słuchajcie, może przejdźmy. Rzeczka myślę, że jest spoko. Dobra, narysujmy może coś dalej. Na przykład morze z górami. Uwaga, morze z górami trzeba narysować. My po prostu morze, cyk, morze musi być piękne. Czyli tutaj, o, równiutkie i morze z górami. Dobra, czyli morze z górami on chciał dokładnie. Czyli to, zróbmy tutaj grass, trochę mniejszy, na przykład taki, morze z górami, tutaj, o, okej. Dobra, tutaj będzie coś takiego. No i oczywiście te góry musimy zrobić. Czekaj, gdzie są mountain? Okej, dobra, zróbmy te górki. Cyk, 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 patrz, jaka góra tutaj. I tu, o, góra ogromna, na przykład taka i hill. Dobra, to zróbmy wzgórze. Cyk, poszło. Ej, no to teraz powinno to zadziałać chyba, co? Czekaj, zaznaczmy sobie tu i teraz pyk, zrobione. Zobaczcie na to. Cyk. Morze z górami, pięknie. Szczerze, lepiej sobie tego nie mogłem wyobrazić. Patrzcie, tutaj mamy góry, mamy tutaj hill, wzgórze. No i normalnie narysowaną wyspę, patrzcie, huggy wuggy, no dobra, ostatnia rzecz, wyspa z domkami, aha, czyli to ostatnio rysowałem, o, no dobra, mogłem to poprawić, okej, to narysujmy dla niego jeszcze tą wyspę z domkami. No to teraz tak, wyspa z domkami, może zrobimy to bardziej jakąś taką ładniejszą wysepkę, może na przykład, Na pewno sea musi być, bo to on oczywiście lubi Huggy Wuggy, jak widzicie, cyk, on tutaj musi to mieć, no inaczej, no nie, dla niego to nie ma sensu. <laughs> Cyk, dobra, mamy tutaj morze, zróbmy dla niego hill, wzgórze, o, coś takiego, cyk, i na przykład domki, czyli on chciał naprawdę te domki, dobra, to zróbmy mu nawet most, zobaczcie, będzie tutaj most narysowany, cyk, tutaj most. Tutaj będą oczywiście domki, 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 domki. Tutaj może jakiś większy domek, tutaj też. No i tak jak on chciał, słuchajcie, musimy zrobić tu, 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 tu. Wallwood, może tutaj zrobimy mur jakiś. Roof, ok. House, platform. No i to się prezentuje w następujący sposób. Cyk.
Wow, patrzcie, nawet tutaj jest bridge, most. Jakie fajne te domeczki, ty. No to zróbmy jeszcze jakieś drzewka może. Może na przykład, gdzie tutaj? O, drogę zróbmy, patrzcie, droga będzie tutaj prowadziła. Cyk, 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 cyk i do mostu. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy wyjdzie droga. Gdzie jest moja droga? Tu jest droga! <laughs> Jakaś dziwna ta droga trochę. No ale okej, niech będzie. Może ja tutaj źle coś narysowałem. O, albo rzekę narysujmy, która będzie sobie płynęła. O, tu, tu i do wody. Cyk. Okej. I czy rzeka będzie? Wow, może... Dobra, tutaj się coś pobagowało, ale jest jakaś rzeka, spoko. <laughs> Dobra, widzowie, jak widzicie, naprawdę fajnie wyszło. No i tak się prezentuje ten rysuneczek. No powiem wam, naprawdę fajnie. Tutaj mamy coś takiego, tutaj mamy coś takiego. <laughs> No i wyspa z domkami, piękna. Widzowie, jak wam się podobają rysunki moje? Zostawiajcie oczywiście łapki w górę specjalnie na te rysuneczki. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. No i co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem. No i zapraszam was również na mój główny kanał matrunerpl Minecraft. Szybko subskrybujcie kanał, łapeczki w górę i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!